Hejka, witamy serdecznie na wielkim rewanżu. Zobaczymy, kto jest lepszy.
No. Znaczy ja wiem, że my jesteśmy lepsi, ale...
Teraz... Tak, ale teraz my zaczynamy od tej strony.
Ja zeskakuję do sajtu i chuj.
Dobra.
Przebieg, zaskoczył. Dwóch, dwóch, dwóch.
Oj, oj, oj. Wyrwałem. Uważaj.
No kurwa, kulki mi się skończyły.
Czekaj.
Łe, dwóch w sajcie. Nie wiem. Dałem coś? 17 i 20 w jednym? Naprawdę? <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> 22 w jednym, nie?
Kurde. To ja mam wrażenie, że gościa napierdalałem pół magazynku i nic.
Ale czasem tak jest.
Ale no nie, nieważne. Ja to mówię, nie spinam się tutaj na CS-ie, bo jak zacznę się spinać, to w ogóle nic nie idzie.
To będzie nic, nie? Ja wiem.
Muszę sobie po prostu tak sobie...
Uważaj na flesze.
Przebieg, przebieg, jeden. Dwóch, dwóch, kurwa mać.
Ajajaj, ajajaj.
Mówiłem, że Matsepin będzie nas kurwa teraz kasował. Dobra, idę normalnie dołem do sajtu i chuj, czekam na jakiegoś planta.
No chyba tak trzeba zrobić, bo w sumie my tak idziemy na wojnę, a...
Oni biega. No, im pod celownik tak naprawdę wchodzimy, nie? Teraz będzie stał tutaj wcelowany. Ruszył dopiero. No, no co? Taki kurwa timing. Tamten rusza kurwa z respa, a ten nagle się odwraca buła, kurwa. Za fiut jebany.
No serio? 26 dwóch?
200 godzin, kurwa, smerfy, kurwa, konta zakładają, wydają kasę na te, kurwa, przepustki i chuj.
Pewnie tak.
Dobra. Ja teraz idę do sajtu i stanę sobie tak. Bo nawet im skrócić nie możesz tutaj, bo gościu wraca i dostajesz
No czeka, no wiesz, no ogarniają gierkę.
heada, kurwa. Jest. Leży jeszcze jeden.
Boost, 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 boost.
Jest. Kurwa.
Super, super.
<laughs> Szachmat, Akama.
Ej, bo ja już nie mogę nic trafić, nie?
<coughs> Dobra.
Nowa ranga mnie zjadła. <laughs>
Zemsta jest słodka. Dwóch. No kurwa, oni dwóch cały czas chodzą tutaj, no.
No chodzą, chodzą.
Nie wiem, coś tam jednego rysnąłem, ale... O, już się widział. No, a mnie trzy razy, już mnie chłop jednym tym.
No wiedział, że tu jestem, nie?
No tak, no tak. Tutaj to ja nic, wiesz, nie. Nic nie mówię, nic nie ten, no.
Kurczę, mogłem odsmokować w sumie. Miałem smoka jeszcze. Kurczę, muszę jakichś line-upów się nauczyć.
Michał, jakie słownictwo. Oni nie idą w ogóle tą stroną, nie? W ogóle.
Są tu?
Chłop celowany jak zwykle, on kurwa wszystko wie. Chuj zasrany, jebany, kurwa. Kurwa, będzie mnie wkurwiał. Kosa, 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 kosa!
No nie!
Szkoda, że najpierw nie kosą tego.
Nie, bo chciałem tamtego złapać najpierw, nie?
Ja myślałem, że tego kosę jebniesz, ten się zanim się spostrzeże w ogóle skąd, to zdążysz wyciągnąć broni tamtemu
Nie no, jak kosa, to tamten by się od razu odwrócił.
zajebać. Nie wiem, czy by się spostrzegł tak od razu, że...
Kurde no, chciałem tamtego od razu łeb, nie?
Ja mam.
No kurde nie, już mi... Teraz oni nas kasują.
Tą pierdziawą na daleko to...
No nie no, kiedyś musiało się.
No ale ja nie wiem, jak tu wejść, no nie da się nijak wejść tak naprawdę, no. Tu nie możesz iść, bo gościu tak to i tu idziesz, to idą dwóch na chama. Jak idziesz tam wycofać, to kurwa, nie wiem.
Znaczy czekają po prostu, nie?
Ja czekam na planta, chuj. Jest dwóch celowanych AWP.
AWP.
Dwóch celowanych.
Będzie AWP tu wcelowana. O, to było podejrzane. Ej, zbliżyłem się, puścił mołota.
O! Jestem w sajcie. Jest po głowie.
Uważaj, będzie szedł na plecy ci idzie, na plecy.
Leży, leży AWP, leży. Jak na plec.
Tamtymi drzwiami.
Jest tu. Kurwa, tam AWP zdjąłem. Pięknie.
A wydawało mi się, że obkrąża, nie?
Kurwa mać, no. Aj, wiedziałem, że ta mapa to tak się lubi mścić, kurwa.
Zobacz, no co, no nic.
Może tutaj coś ugramy, kurwa. Zobaczymy. Nie, Digla to nie zagram. Beretkami może. Też tutaj ich robiliśmy, nie? W tę stronę trochę.
Tak.
Biegnie tam do ciebie.
Jak ja widzę.
Leży jeden.
A ten na górze czy na dole?
I side, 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 side na dole. Side na dole jest. Uważaj tam. Uważaj. Biegnie po ciebie.
Wiem, wiem, musisz go... Dobrze, super.
Sorry. Kurwa.
Bejtowałem ile mogłem, nie? <laughs>
8 w jednym, jednym.
Nie, dobrze, super.
<coughs> Dobra, na razie pierdziawy i chociaż zestaw granatu, bo... Tu czasami lubi ten na prawo iść i tu można go... Pięknie. Pięknie. Nie no, co to się stało? Co oni stali kurwa w bezruchu, czy co jest?
Nie, nie, dlaczego?
Nie no, bo nie szło nam nic, a teraz nagle dwie głowy od tak. Co mu tam jest?
<laughs> Jeszcze nie wiem. Ja nie wiem, czasem z tej snajperki sobie tak fajnie wejdzie.
Cisza. Na górze są obaj.
Tak.
Leży.
Drugi też jest.
To ty żeś tego skasował?
Tak.
Tego drugiego?
Tak.
Kurwa, on tu był raz wcelowany.
Wracamy. <laughs>
Kurde, no wracamy, no ale wkurwia mnie ta gra czasami tak, że... Naprawdę. Grzeje mnie niemiłosiernie. Nie mają kasy, jest tu. Leży.
Jest.
Dół?
Bejtuję.
Kurwa, chodź tu. Śmieciu, kurwa. Ale tam. Leży.
Super. 8 w jednym.
MP9, ale nie wiem co tamten miał, bo gdzieś zjechała broń.
Ej, ja jeszcze zostanę z tym skaucikiem.
No ja też. Ja zostaję z pierdziawą póki idzie. Ach, manometr. A nie, manomter, kur...
Oj.
Sorry, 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 sorry.
Pomalu, pomalu, Tomeczku.
Jest. MK leży.
Nie widzę.
Też nie widzę. Poczekam chwilę tutaj w rogu. Ty paliłeś?
Tak.
Twój smoke?
Tak.
Rusza dopiero z respa. Stój. Może być dół, może być góra, nie wiem. O. Pięknie. O Jezu, jeszcze głowa. Ale 59 mu dałem, no to. O jejku.
Dobra, wezmę AK, bo AK nawet jak nie trafiam po głowie, to trochę więcej zabieram.
Tak, bo to jest jednak tego typu broń właśnie.
Nie, nie idziemy we dwóch w to samo miejsce, bo jak zginiemy, to zginiemy obaj. Nie widzę.
Ja to pilnuję skrótu w razie co.
No na pewnie na respie jeszcze siedzi.
Jest?
Jest. Góra?
Nie.
Pięknie. Jest, jest, jest na górze, jest. Wychyla tam. Pięknie.
Uff, ale łeb dostałem, nie?
No i dojechałeś. No mnie też tutaj, wiesz, znienacka. Ale on stoi tu właśnie, o, do prawej stoi, nie? Tam cały czas na tym respie.
Jednak ten rewanż chyba... To się jednak łatwiej atakuje? Patrz, byłem...
No ale to, no to tak niekoniecznie, kurde, bo zależy jaki kto ma tam.
Nie, nie zrobiłem. Super.
Ale ja zabiłem. Mamy to.
Jednak rewanż dla nas, a zaczęło się...
GG, moi drodzy. Wyszło na nasze milion moich przekleństw i wszystkiego, ale opłacało się, kurwa, bo już mnie tak grzała ta gra, że...
Ja, czyli to jednak lepiej się atakuje, no proszę. Nie spodziewałem się. Moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.